Ale lubię te rzeczy, dzięki nim nie czuję się kompletnie ograniczony i gdy je spożywam, po prostu czuję się lepiej. Kłaniam się, Bartek Szemraj ze strefaprzemian.pl. Dziś wyjaśnię bardzo kontrowersyjny temat, mianowicie dlaczego można jeść same fast foody typu cały dzień jeść pizzę i nadal chudnąć. Serdecznie zapraszam. Oczywiście, jeżeli uważasz, że to, co robię, jest wartościowe, bardzo proszę, subskrybuj mój kanał, bo chcę jak najszybciej dobić do tych 400 tysięcy osób. Już niedużo brakuje. 2/3 osób, które mnie ogląda, nie subskrybuje mojego kanału, więc bardzo proszę, jeżeli jesteś jedną z tych osób, zrób to teraz, tak jak ponad 350 tysięcy innych, które zrobiły to do tej pory. Przechodzimy do konkretów. Do dziś bardzo dużo wątpliwości wzbudza temat jedzenia tak zwanego syfu, fast foodów, mocno przetworzonej żywności i odchudzania, dlatego że jest część osób, która twierdzi, że można jeść wyłącznie pizzę, wyłącznie hamburgery, wyłącznie kajzerki, cokolwiek, co jest bardzo mocno przetworzone, niezdrowe, samą czekoladę i nadal chudnąć. Czy to jest prawda? Tak. Czy to popieram? Nie, już wyjaśniam. Temat odchudzania i temat zdrowia to są dwie tak naprawdę odrębne kwestie. One moim zdaniem powinny iść ze sobą w parze i tak pracujemy z naszymi podopiecznymi w strefaprzemian.pl, ale jest część osób, która rozdziela te dwie kwestie. Moim zdaniem to jest złe podejście, ale takie jest, więc muszę to uszanować i wyjaśnić wam, na czym to polega. Kwestia odchudzania tak naprawdę, gdyby wyciąć wszystkie inne elementy, polega wyłącznie na tym, żeby jeść trochę mniej kalorii niż nasz organizm każdego dnia potrzebuje. I tak naprawdę na tym można było tę kwestię zamknąć. I w kwestii odchudzania dla naszego organizmu nie ma znaczenia, skąd te kalorie pochodzą. Czy będę sobie sypał dosłownie do buzi biały cukier, czy będę jadł same truskawki, czy będę jadł samą pizzę, czekoladę, lody, cokolwiek. Dla naszego organizmu w kwestii wyłącznie odchudzania liczy się to, ile tych kalorii ostatecznie spożyjemy. I teraz część osób sobie pomyśli, kurde, to po co ja na siłę jem niektóre rzeczy, skoro one są teoretycznie zdrowsze, jak i tak ewentualnie mogę od nich nie schudnąć albo przytyć. To jest też prawda. To od razu to wyjaśnię, że mogę jeść same zdrowe rzeczy i nadal tyć, dlatego że nasz organizm będzie tył zawsze, gdy będzie tej energii zbyt dużo dostawał z zewnątrz. Więc nawet jeżeli to będzie najzdrowszy produkt świata, nie wiem, jajko, ale będę jeść ich zbyt dużo, bo tak się może zdarzyć, załóżmy. Jest to bardzo trudne, bo one są bardzo sycące, ale załóżmy, że to się zdarzy. Będę jeść same jajka i będzie ich za dużo, to tak jest możliwe to, że będę od nich tył. Tylko teraz wracając do meritum. Jaka jest różnica tak naprawdę między odchudzaniem a zdrowiem? Pamiętajcie o tym, że jedzenie oprócz kalorii zawiera wartości odżywcze, czyli najczęściej to są witaminy, składniki mineralne, niektóre jeszcze substancje antyoksydacyjne, ale czasem też substancje antyodżywcze, które też swoją drogą nie zawsze są złe, ale to nie o tym film dzisiaj. I teraz spożywając jedzenie, które zawiera tak zwane wyłącznie, mówiąc potocznie, puste kalorie, czyli wyłącznie kalorie, i bardzo, bardzo mało albo w ogóle tych wartości odżywczych, no to niestety narażam się na niedobory. I długofalowo, oczywiście w zależności od osoby, ile to będzie trwało, mój organizm to bardzo mocno odczuje. Bo okej, jedząc odpowiednio mało kalorii będę chudł, ale z drugiej strony, jedząc odpowiednio mało kalorii i też tych wartości odżywczych, będę narażał się na niedobory. A te niedobory są zawsze skorelowane z problemami zdrowotnymi. I teraz pamiętajcie też, że oprócz kwestii zdrowotnych wchodzi również poziom energii i nasze samopoczucie. Uważam, że to są dwa bardzo ważne czynniki, które wpływają na długofalowy sukces u osób, które się odchudzają. Dlatego, że nie oszukujmy się, jeżeli ja zjem jednorazowo sobie pizzę albo jakikolwiek produkt, który jest niezdrowy, czekolada, lody i tak dalej, co zresztą robię mniej więcej raz w tygodniu, to mi to zazwyczaj poprawia samopoczucie. Dla mojego zdrowia psychicznego jest to dobre. Ale na przykład gdybym sobie zrobił 3 dni z rzędu, że jem same fast foody i słodycze, to jestem przekonany już po jednym dniu, żebym czuł się tragicznie. Bym się czuł bardzo, bardzo z tym źle. I okej, pewnie gdyby było tak, że chcę wyłącznie schudnąć, no to może by mnie to nie interesowało, ale dla mnie, jako ojca rocznego dziecka, ja muszę mieć full energii, więc ja wszystko, co jem, jest przemyślane i maksymalnie odżywcze. I ja nie mam czasu na liczenie kalorii, nie mam czasu na jedzenie 5 posiłków dziennie, nie mam czasu zastanawiać się nad tym, żeby co 3 godziny znaleźć czas, żeby sobie przygotować posiłek i żeby go potem jeszcze zjeść i tak dalej. Jem 2 posiłki dziennie i dla mnie to jest w 100% wystarczająco. Oczywiście czasem 3 w zależności od dnia. Wyjaśniam to w innym filmie. Więc teraz, żeby wszystko Wam ładnie podsumować, jeżeli chcę chudnąć, licząc te kalorie, jeżeli chcę chudnąć i być zdrowy, to muszę utrzymać tę troszeczkę niższą podaż kalorii, ale jednocześnie dostarczać takie wartości odżywcze, które będą wpływały pozytywnie na mój organizm, czyli inaczej mówiąc, jeść te produkty, które oprócz kalorii zawierają jak najwięcej wartości odżywczych. Dlatego na przykład między innymi nie polecam jeść zbyt często białego ryżu, bo on po prostu zawiera bardzo mało tych wartości odżywczych. Wiem, że jest bardzo tani, no ale nadal są lepsze produkty zawierające węglowodany takie jak owoce, czy na przykład kaszę, niż biały ryż. Część osób się pewnie zastanawia, no to jak często można takie cheat meale albo cheat day robić. Ja jestem zwolennikiem zasady 90, 10, 80, 20, czyli 80 albo 90% rzeczy, które spożywam, jest zdrowa i wpływa pozytywnie na mój organizm. 10-20% rzeczy, które jem, nie do końca jest zdrowa, ale lubię te rzeczy. Dzięki nim nie czuję się kompletnie ograniczony i gdy je spożywam, po prostu czuję się lepiej. Bardzo często spożywam je na przykład z kimś, bo też dużo fajniej spędza się czas na przykład z kimś, gdy coś sobie jemy. I ktoś sobie pomyśli, ok, czyli jak cały weekend będę jadł słodycze, to to jest dobrze czy źle? Zależy zawsze od osoby i od celów. Jeżeli czujesz się z tym dobrze i masz efekty i jesteś osobą cały czas zdrową, można w sumie powiedzieć, że to jest ok. Jeżeli coś z tych rzeczy, które wymieniłem, jest nie tak, no to trzeba to zmodyfikować i prawdopodobnie zmniejszyć. Ja jestem zwolennikiem też tego, żeby jak jest ten cheat day albo cheat meal, żeby jednak zachować ten zdrowy rozsądek, bo część osób po prostu czeka na ten weekend, żeby po prostu zjeść cokolwiek. Największy syf na świecie, bo może.
I okej, rozumiem to, tylko mimo wszystko jak jest cheat meal albo cheat day, to nadal wybierałbym produkty, które będą jednak odrobinę lepsze, bo choć jednorazowo taki produkt będzie pewnie bez większego znaczenia, czy on będzie trochę zdrowszy, czy mniej zdrowy, tak długofalowo to się wszystko ze sobą sumuje. Więc ja bardzo polecam się zastanawiać nad tym konkretnie, nawet najlepiej wcześniej, co wy chcecie w taki dzień, jak macie coś niezdrowego zjeść, właśnie sobie skonsumować, no bo mimo wszystko to jest zawsze kwestia wyboru, waszego wyboru, twojego wyboru. Więc jeżeli chodzi jeszcze o cheat meale, one jak najbardziej mogą sobie występować, one jak najbardziej mogą nawet prawidłowo wpływać, dobrze wpływać, wspomagać twoje odchudzanie, ale jak ze wszystkim musi być zachowany umiar. Raz w tygodniu, jako jeden, może dwa posiłki. Uważam, że to jest optymalne podejście. Nadal uważam, że jeżeli jesteś osobą świadomą, trzeba wybierać możliwie najzdrowsze produkty, które zawierają dodatkowo oprócz kalorii maksymalnie dużo wartości odżywczych. Jeżeli macie pytania, jakie to są produkty, no to oczywiście wyjaśniam to w moich poprzednich filmach. Oczywiście, jeżeli macie pytania, śmiało piszcie je poniżej w komentarzu. Ja bardzo chętnie na nie odpowiem. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania, też pamiętaj, że możesz do mnie napisać indywidualnie na kontakt@strefaprzemian.pl i tam również odpowiem ja albo nasze dziewczyny ze strefaprzemian.pl. I oczywiście pamiętaj o naszej kompleksowej opiece dietetyczno-treningowej, gdzie dostajesz oczywiście dostęp do prawie 400 przepisów, nielimitowany kontakt z dietetykiem i trenerem, poradnik skutecznego odżywiania, zamkniętą grupę i czat, gdzie nasi wszyscy podopieczni i ja się motywujemy, inspirujemy i wspieramy we wspólnym działaniu, dostęp do kursów, dostęp do jadłospisu, wszystkiego, czego potrzebujesz do tego, żeby mieć po prostu maksymalnie dobre efekty, bo ostatecznie na tym nam zależy. Link do naszej strony i do naszej kompleksowej opieki znajdziesz poniżej w opisie, a za chwilę pamiętaj, że też wyświetlą Ci się dwa filmy. Wybierz jeden z nich, bo im więcej wiesz, tym lepsze będziesz mieć po prostu rezultaty. Dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu, kłaniam się, pozdrawiam, cześć.